Witam wszystkich bardzo serdecznie, Piotr Fik z tej strony. Słuchajcie, a może weźmiemy sobie to po, pozamykajmy, albo w sumie to zrobię na pełny ekran. To jest tak, zdecydowałem się zmienić epokę, jak pewnie widzicie po nazwie pliku, także pewnie Was to nie dziwi. Zobaczę tylko, czy, czy się dobrze nagrywa. Wyłączę na chwilę udostępnianie i sprawdzimy, czy jest mikrofon dobry. Tak, mikrofon jest dobry, czyli powinno być mnie słychać. Słuchajcie, to tak. Um, może dlatego, dlaczego się zdecydowałem? Mamy dziewięćset dwanaście ataku na sześćset pięćdziesiąt siedem, nie wiem, czy nawet aktualizowałem. No, tam mniej więcej, nie? Nie, nie o, o, o troszeczkę nie chodzi. dziewięćset dwanaście na sześćset pięćdziesiąt siedem ataku, tak? Jest, można powiedzieć, miasto wystarczające do, do tej epoki i dalej. Chciałbym, macie tutaj perły, tak? Jeszcze jak widać troszeczkę można, już mam te dwie na osiemdziesiątym, yy, tutaj brakuje ostatnie tam około dziesięciu poziomów w K, no i tutaj jeszcze mogę podnosić tam trzydzieści pięć czy czterdzieści pięć poziomów, tak? No ale nie, nie potrzebuję, nie mam takiej po prostu fizycznie potrzeby. Każdy mówi mi ogólnie, że pas nie jest taki zły, że jedynie co, to mogę się zastanowić nad Wenus, żeby nie wchodzić, a tak to, to, to jest ok, nie? No mamy tutaj tysiąc dwadzieścia coś P R-ów ze zbiorów i z tego, i z, z Z H, tam grosze jakieś tam, bo to jestem w srebrnej lidze samemu, nie mam czasu na granie, to, to możemy wejść, tak? Jeżeli chodzi o technologię, mam wszystkie technologie zdobyte, jak widać już w tym, prawda? Oprócz tej jednej sobie zostawiłem kiedyś, jaki, jakiś event by był, jakby było coś to, żeby sobie zrobić. Także teraz pozostaje nam tylko, widzicie, tutaj mój ekran jest szeroki, nie wiem, czy to dobrze widać, mam nadzieję, że to dobrze widać. Ale zobaczmy sobie, co tutaj nam F O E Helper pokaże. Czyli tak, mamy wszystkie towary, które potrzebujemy już z tej epoki, czyli z Marsa. Mamy wystarczająco rudy marsjańskiej, mamy wystarczająco orichalcum, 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 ja nie wiem, jak to kto chce przeczytać, zależy, po angielsku bym to inaczej przeczytał, po polsku inaczej. Prometu też mamy wystarczająco, tak, monet, no to jakby ma, widzimy, mamy jedenaście siedem G, jeden trzy G mamy młotków dzięki wysokiemu dość poziomowi Z H, no i trzydzieści prawie dziewięć tysięcy P R-ów, plus te, co są zainwestowane u ludzi. Około czterdzieści tysięcy tam z groszami. Także jest, jest ok. No to zróbmy to, nie? A co, a co się będziemy?
Witamy w nowej. Odblokowanie tej technologii uwolni twoją bieżącą kolonię, zapewni ci dostęp do nowej. Towary z poprzedniej kolonii wciąż będą produkowane przez budynki nowych technologii. Widzicie, nie wiem, co to znaczy. Dlatego mówiłem, trzeba wejść i trzeba zobaczyć. Od, osiągnięto nową epokę. I nadal dziesięć. Wiecie co? To jest, to jest szydera. Co, co mi pięćdziesiąt tysięcy? Weźcie sobie to z powrotem, zrefundujcie sobie to cztery tysiące medali w tej epoce. Przecież to jest śmiech na sali. No to jest najgorsza szydera, jaka tylko może być. Naprawdę pięćdziesiąt pięć tysięcy, pięćdziesiąt cztery tysiące, dziesięć perów. No co to jest dziesięć perów? Jak ta jedna technologia ma czterysta i więcej perów. Co to jest na waciki, kurde? Foe, wstydźcie się. Shame on you guys. To jest serio, to jest to jest ból, zbulwersowanie się dla jaj trochę, no ale, ale jest, tak? Teraz tak, popatrzcie. Tutaj dochodzą nam syntezatory uprawy biotechnologicznej, tak? I to są technologie, które powodują odblokowanie produkcji tamtych towarów. Teraz to jest taki problem tylko, no bo miałem sobie fajną kolonię, tak? I znowu sobie wrzucimy kolejne czterysta. Jeszcze dwieście trzydzieści siedem zostało. Tutaj znowu mamy jakieś dziadostwo. Pyły, nie pyły, niklu. Niklu, dobra, materiały stałe. No tutaj sobie odblokujmy czterysta dwadzieścia. Musimy teraz wpisać, nie, no bo to wiadomo, że to, że tamto. Dobra, no to co, pojedziemy kilka technologii sobie pewnie jeszcze, nie? Mm, ale nie mamy asteroidowego lodu, czyli nie ma się co spieszyć, bo po co mamy się spieszyć? No i tutaj można to pojechać, a znowu jak tutaj to pojedziemy, to też mamy, okej. Nieźle wam powiem. Tylko tak, no nigdzie, nigdzie mi się nie pali. To jest technologia bez, yy, bez pasa, czyli bez tych kamyszków tutaj w tym miejscu. Że to mi da tutaj domek i trzy na cztery rozmiar oraz da mi młotki, tak? cztery na cztery wymagana jezdnia, z czego no nie potrzebujemy na tą chwilę. Tutaj potem też nie będzie potrzeba żadnych takich specjalnych tych, czyli popatrzcie, tutaj można, to mam, mam trochę tych towarów, dlatego troszeczkę tutaj jest. Także tutaj mogę sobie, popatrzcie, odblokować dość sporo. Dopiero potem będę miał pewnie tak, tutaj będzie problem bromu, asteroidowego lodu znowu, tak. Także tutaj, tutaj to no jest to troszeczkę bolączka. No nie będę się spieszył, nie będę odblokowywał na siłę, żeby tylko odblokować, hmm, dlatego że nie ma sensu, nie, jakoś nie, nie czuję potrzeby. Patrzcie, jeszcze tutaj tych technologii no jest, ale ja mogę tylko odkryć sobie dotąd, a potem już tutaj będzie problem.
Tak? I tutaj jak odkryję, to sobie to też muszę naprodukować trzysta pięćdziesiąt tego. No wiem, że dość szybko by mi poszło to na, na Marsie, nie wiem jak szybko mi pójdzie tutaj. Tak? Także zobaczymy teraz, w co ja się wkopałem. O, tak to możemy powiedzieć. Dobra. Czyli jesteśmy na pasie. Niepodległość Marsa, tak? Uwolnij swoją kolonię na Marsie. No, szybciej, dalej, dalej, nóżki gadżet. No i, no i popatrzcie, i teraz tak, mamy tutaj jakiś, mamy jakieś dziadostwo, nie mamy. Kolonia na pasie asteroid, zbuduj kolonię na asteroidzie, tak, nowe towary i technologie, asteroidowy lód i punkt eksploatacji, voila. Dobra, no to wejdźmy na tą mapę, <clears throat> bo tam na tej mapie mamy ten lód. Nie ma, trzeba zebrać piętnaście, a mamy pięć tysięcy. Ich. A te małe takie? dwanaście tysięcy. Ale urwał, nie? A tutaj jeszcze jakieś mniejsze były. O, patrzcie, można dwieście. Cicho, cicho. dwa tysiące czterysta. Dobra, no zróbmy, no więcej i tak nie ma, nie? Także pomimo tego, że się coś ma, to się tak naprawdę nic nie ma. Mogę puścić cztery. To jest na minut. Zauważcie, to jest na pięćdziesiąt dziewięć minut. Tam było najmniej na kilka godzin, na cztery godziny. A tutaj jest na pięćdziesiąt dziewięć minut i wyprodukuje mi to jakieś śmieszne ilości, podejrzewam. Także dobra, no to zbudujmy teraz, tak? Zbudujmy jakiś przenośny dom. Ciemno tutaj na tej asteroidzie, nie? Co oni sobie wyobrażają? sześć na cztery, cztery na pięć, tak? Mogę dwie, te, ale no mam tutaj trzy na ten, to jest, weźmy, nieważne, już tam, żebym po prostu widział, jak to tam droga jest jakaś, tylko jest opłata, nie ma. Dobra. Postawmy tych domków. Ile one mają czasu? Godzinę, żeby się zbudować, tak? No dobra. No i tak nie mamy za bardzo wyjścia, także powiem tak, na, na Marsie mi się bardzo podobało, bardzo lubiłem Marsa. Bardzo fajnie się biło na Marsie. Od samego początku do samego końca mi się Mars podobał. Z czego nie podobało mi się to, że... Kurde, przypomniał mi się tutorial na początku, jak się robi te F O E. To nie, nie, co mi się nie podobało, to mi się nie podobało to, tylko że no jest kolejna rzecz, tak? Czyli trzeba wziąć i wziąć i co robić? I mieć jakąś tą kolonię, tak? dwieście P R, mam, mam gdzieś to dwieście P R.
Dobra, no i to jest tyle, nie? No będzie można tutaj sobie zapodać pięćset sześćdziesiąt trzy, tak? czterysta sześćdziesiąt dziewięć. Powiem w ten sposób. Yy... No szkoda, nie? Szkoda, że tutaj port kosmiczny, jak wchodzimy, już nie ma możliwości wyboru, że jest jakiś inny port kosmiczny. To jest, to jest szkoda, że, że przechodzi się przez te jak gdyby epoki i już do tamtego się nie ma dostępu, bo tam się bardzo dużo towarów produkowało. Ja tam produkowałem kupę tych towarów tak naprawdę. I teraz tak, mam jakieś ekstraktory. Myślicie, że to mi jest potrzebne dwa tysiące. No wydałbym te dwa tysiące diaksów. Mam trzy rozszerzenia dostępne za diaksy. Mogę wydać jedno, no bo mam za mało diaksów, żeby ten. No się szaleje z diaksami. Tak ma, nie? No, jakieś domki, sromki, atomki. Tak za darmo potem wpadają. Ale te syntezatory, wiecie? Te syntezatory, deutrium. No i to ile mi takie deutrium wyprodukuje tego? To jest pytanie. Syntezator reaktorów termojądrowych, tak? Marsjański. Czyli mogę sobie zrobić te dwa. <clears throat> Menu budowy już jest w towarach to teraz. Ok, czyli tak, mogę marsjańską rudę produkować w tym czymś, mogę produkować, no rudę to tak czy inaczej muszę, no bo, bo będzie potrzeba na kolejną epokę. I tutaj z tych to już odpada, nie? No bo tutaj to będę potrzebował tylko te dwa, czyli będę potrzebował trzy syntezatory reaktorów termojądrowych, tak? No to chyba się wpakowałem w jedno wielkie G, bo tam mi było wygodnie, było fajnie, nie musiałem się niczym przejmować. A tutaj będę musiał używać syntezatorów, które tak naprawdę mm, tak dadzą mi stare towary, te, które były, chociaż nie wiem, ile ich będę potrzebował, a ile mi miasto produkuje i tak dalej. Nie, nie wiem, wie, nie wiecie o co mi, nie znam takiego rachunku, który będzie uniwersalny. O, asteroidowa giełda. Super, niepotrzebna. Eee, a z kolei teraz będzie coś nowego. Miejmy nadzieję, że to nie będzie jeszcze większe G, bo mi się w ogóle nie będzie chciało siedzieć. Siedzę sobie na B w gildii dla żelaza, z epoki żelaza i tam mam więcej frajdy niż tutaj, tak naprawdę. Przez te epoki to powiem wam szczerze, że no, no się odechciewa, tak, odechciewa się. Fajnie, żeby było przejść do jakiejś wirtualnej znowu coś, ale taka wirtualna epoka, czy, czy nie, czy epoka przyszłości, jakimiś takimi fajnymi czołgami, które są niespotykane w porównaniu do, do innych epok. Jakieś E P, czy jakieś właśnie ten, a tak to, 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 co sobie lata coś.
Nie podoba mi się. No ale cóż, dobra, w każdym bądź razie kończymy. Popróbuję coś porobić, porobić, poogarniać i za jakiś czas nagram kolejne nagranie z postępu w nowej epoce Pas Asteroid. Trzymajcie się ciepło.